Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Ostatnio w szkole pojawiło się takie zdanie do przetłumaczenia. Podoba mi się jej styl ubierania się. Jak to przetłumaczyć naturalnie w języku angielskim? Więc powiemy: I like the way she dresses. Podoba mi się sposób, w jakim ona się ubiera. The way she dresses. I tym sposobem możemy skomentować inne rzeczy, na przykład the way she speaks, sposób, w jakim ona mówi. The way she moves, sposób, w jakim ona się porusza, albo the way she acts, tak jak się zachowuje. Zapraszam przed ekran.
You saw a, a candidate, a female candidate, um, we all know who she is, um, you know, who, who has worked, who has spent her entire life preparing for this moment, um, who has had to second guess the way she dresses, the way she speaks, the way her hair is cut, the way her earrings look.
Tak, czyli przed chwilą mieliśmy the way she dresses, the way she speaks, the way her hair is cut, tak? Czyli jak jej włosy są ścięte. The way her earrings look, czyli jak wyglądają jej kolczyki. I jeszcze raz.
Spent her entire life preparing for this moment, um, who has had to second guess the way she dresses, the way she speaks, the way her hair is cut, the way her earrings look. Um,
I kolejny przykład. Pani została zapytana, czyj styl jej się podoba wśród gwiazd.
Consistently stylish among the female celebs over fifty and why. I've got two people.
No i pani mówi, że ma dwie kandydatki,
One is not over fifty. She's
z tym, że jedna jeszcze nie skończyła pięćdziesięciu lat.
forty-four. Charlize Theron
No i pani się zachwyca Charlize Theron. I co mówi dalej?
is exquisite
Mówi, że ona jest exquisite, przepiękna, przesuper i w ogóle. Bardzo fajny przymiotnik.
look, so I love her for that. She's always an inspiration for me in that respect. But
Mówi, że zawsze dla niej jest inspiracją in that respect, pod tym względem, właśnie pod względem stylu. Mieliśmy lekcję na temat in that respect, z tego co pamiętam, podlinkuję wam.
the way she dresses, it's such elegance.
The way she dresses, it's such elegance, tak, taka elegancja, sposób, w jaki się właśnie ubiera. Jeszcze raz całość.
One is not over fifty. She's forty-four. Charlize Theron is exquisite in my book. I love her for that. She's always an inspiration for me in that respect. But the way she dresses, it's such elegance. The way
I kolejny przykład. Tutaj rozmawiają o jakimś filmie, o jakiejś bohaterce, która jest prawnikiem, ale pani mówi, że nie jest taką stereotypową prawniczką.
She's not a stereotypical lawyer from the way she dresses, from the
Dlaczego? No bo jak popatrzymy właśnie na sposób, w jakim się ubiera, czy też zachowuje się, the way she dresses, the way she acts. Jeszcze raz.
She's not a stereotypical lawyer from the way she dresses, from the way she acts.
Dzięki, trzymajcie się.